Witajcie licealiści. Na dzisiaj przygotowałem dla Was zestaw ćwiczeń z Tabatą. Czym jest Tabata? Tabata to jest zestaw ćwiczeń, które ćwiczymy dwadzieścia sekund, po tym mamy dziesięć sekund przerwy i mamy osiem takich, osiem takich serii, osiem dwudziestek, osiem dziesiątek i, i to jest, to jest cały taki cykl ćwiczeń. Oczywiście te ćwiczenia możecie potem powtarzać, zmieniać, powielać, dobierać sobie pod swoje preferencje. Jest to naprawdę bardzo, bardzo luźne, a, a zarazem bardzo, bardzo fajny sposób na, na aktywność fizyczną. Zaczynajmy.
Witajcie panowie. Tradycyjnie ja będę głosem pana Kamila, który wam sprecyzuje, jakie dokładnie ćwiczenia będziecie mieli w Tabacie. Później już będziecie słyszeć muzykę, no i widzieć pana Kamila z tym, co ja teraz wam powiem. Ćwiczenia, które pan Kamil dla was dzisiaj przygotował, to pierwsze będą pompki, drugie będzie rowerek, trzeci będzie bieg bokserski i na sam koniec będą przysiady. Pamiętajcie, dwadzieścia sekund bardzo mocnej, dynamicznej pracy, dziesięć sekund przerwy, całość około czterech minut wam zajmie. My byśmy chcieli, byście trzy serie takie wykonali. Także za chwilę puszczam muzykę, no i zaczynamy.
Welcome to Tabata. Are you ready? Five, four, three, two, one, go!
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpiece.
Round one.
Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, so pretty. I'm too hot, I'm too hot.
Three, two, one, stop.
Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you.
Five, four, three, two, one, go! Round two.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Three, two, one.
Stop. Wait a minute. Stop. Wait a minute.
Five, four, three, two, one, go!
Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some liquor in it.
Round three.
Take a sip, sign a check. Pull it out, get the stretch. Right from Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, gon' show out. Smoother than a fresh job, skippy. I'm too hot, I'm too hot.
Three, two, one, stop.
Too hot, hot damn. Too hot, hot damn.
Five, four, three, two, one, go!
Don't believe me, just watch. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Five, four, three, two, one, stop.
Ok, licealiści, to już koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że podo-, spodoba Wam się sposób taki, takich ćwiczeń. Pamiętajcie, że możecie sobie dobierać ćwiczenia do tego, możecie sobie zmieniać muzykę. Naprawdę w tej formie jest bardzo duża dowolność. Najważniejsze jest to, abyście cały, cały czas, cały czas byli aktywni i przede wszystkim, żeby ta aktywność sprawiała Wam radość. Do zobaczenia już niebawem. Cześć!